Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykam sobie w Far Cry 1, jesteśmy dalej w tych archiwach. Wracamy się po tutaj te rzeczuchny.
Where is he?
Tutaj ktoś jest? No był ktoś, nie? Niby ktoś jest, ale nie ma. Ten shotgun będzie taki nieporęczny. Dobra. Dzięki. Dobra. Tam ktoś jeszcze był? Nie, dobra, to lecimy dalej. Lecimy, bo to jest to miejsce, gdzie my co chwilę ginęliśmy. I co? Tutaj przeładuj to. I ta snajperka okazała się być... No... Dobrą snajperką, tamte można jechać, wiemy. Okej. Dobra. No w końcu, ej. A, gdzieś tam, ciulik. Dobra, mamy. Dobra. Przeładuj. Okej.
You see that?
Dobra, przeładuj. Kto to widział, żeby praktycznie cały magazynek wydupcyć w jednego typa, halo. Dobrze, zaczynamy ludzie z zabawę z poprzedniego odcinka, już byłem po tą snajperkę. I zaczynamy tutaj zabawę z poprzedniego odcineczka. No, który... Dobra. W łeb my dupym. Tutaj gdzie jest? A! No patrz no. A była taka... No! Ile ja musiałem przejebać naboi, żeby tego typa zabić. Przeładuj to. Dobra. Dobra. Dobra, tamtych wszystkich.
Dobra. Na bliski dystans to jest... No niezbyt, no. Dobra. Dobra. Przeładuj. Okej. Pierwszy raz mamy chyba fulla tutaj. Co jest bardzo i to bardzo dziwne. Ale... Niech się nie mówi siup. Okej, dobra. Lecimy dalej. Czy tutaj ktoś jeszcze będzie? Dobra, tam ktoś był. No. Dobra. Dobra, tamci od tyłu mnie ciuli. Dobra. Na szczęście nie wzięli mi za dużo tutaj Kevlara. Ale jakby co, to tutaj odzyskamy. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Lecimy. No zapomniałem o nich, kuźwa, oni raz są, raz ich nie ma, już nie wiem tutaj co i jak. Tam my wyczyściliśmy. A tu? Tu nikogo nie ma. Okej. Dobra. Tutaj jest Kevlar, tutaj. Tutaj. I weźmiemy sobie jeszcze ten Kevlar. Okej, ej. F. F? Tak. Dobra, i wjeżdżamy tam z bomby, tak? A zajebiście, że tutaj można tam jechać. Nie we wszystkich grach da się jechać sprzętem budowlanym. Dobra. Okej. Przeładuj. Dobra. Chyba już wszystko. Więc jedziemy dalej. I tutaj powinien być gdzieś zapis, tak? Save game. Żeby się nie cofać aż tam. Tutaj, bo to jest ten, z tymi save'ami tutaj duży problem. Może w moim, takim moim zdaniem. Nie wiem jak.
Nie wiem, jak wy z tym macie. Okej. Łoż ty panie. Jak ja z tego zlecę i się zabiję, nie? To będzie beka w ciul. Dobra. Ale jaki widok stąd zajebisty, ej. Gdzie jest zadrap tu? Dobra. Spadamy w dół. Ale w końcu się udało tutaj to przejść, nie? Kurde, pamiętam jak się w tym męczyłem. Okej. Tutaj jeszcze... A, mamy kevlar, wszystko, dobra. O, save game. O. Ja pierdzielę to. Okej. Dobra. Okej. Okej. Dobra. No patrz no.
I'll get help!
Ja w tę grę nie wierzę, nie? Dobra. Okej. Niech oni się tam pozabijają. A tymczasem tutaj się to ogarnę. Miałem bardzo i to bardzo mało życia. Jestem w piźdu. Tutaj, tam coś jest, ty. Ty, czekaj. Tam było chyba życie. Tak. Tylko pytanie, jak się tam dostać? Znaczy oni gdzieś tutaj na mnie czekają wszyscy, czy co? Dobra.
Code red!
Dobra. Okej. Dobra. To jest katastrofa. O. Nie tu, panie. Dobra. Okej. Co tutaj jest? Nawet nie patrzę na czas. No ty pipo! Dobra, udało się. Kurde no. Tutaj co? Nie mogę. Coś tu będę musiał zrobić, ale nie wiem co. Coś z tym? Okej. No kurde, blaszka, no. Na pewno coś z tym będę musiał zrobić. Gdzieś tam muszę iść. Niby w tamtym kierunku mi GPS pokazuje. Okej. Okej. Dobrze. Tam nic nie ma. Albo jednak. Nigdy nie wiadomo. Dobra ludzie. <clears throat> Tam nigdy nie było, było pusto. Jeszcze ślepy zaułek. Wyszliśmy po prostu za tą skrzynią, takie kółko zrobiliśmy. Więc szkoda czasu, bo tutaj materiał filmowy na ten. To jest winda? Czekaj, ja bym chciał jeszcze... Nie. No ja pierdzie, jebana dziura, no. Ja jeszcze pójdę tutaj sprawdzić. Bo żeby może żyć ku. Okej. Jesteśmy w domu, tak? Tutaj nic nie ma, dobra. Możemy tam lecieć do windy, level pierwszy, tak? No nie powiedziałbym. Akurat. Jeszcze niżej, tak? Czemu to jest słucham.
You've made it through the dockyard area, so you should be much closer to Val now.
Dobra. Okej. Dobra. Pierdzielisz, że... Dobra.
Dobra. Dobra. Spierdzielamy. Okej. No gdzie ty jesteś? Dobra. Trochę amunicji straciliśmy, a tam widzę kogoś z żyćkiem, ty. Ty, ale my mamy całe. Mamy po granatu. A maczeta, dobra, to nie. Maczeta na te gnoi nam nie starczy, ty, halo. Aha, okej, tu nie przejdziemy. Więc musimy tutaj iść.
Get Dr. Dreist! Go, go, go! They're coming! They're all here! Try to stop them!
Dobra.
Are you okay?
Dobra. Dobra, ty. Okej. Dobra. Czy to już wszystko zrobiliśmy, czy żeby... Bo to jest ważne, czy już niczego nie ominęliśmy, tutaj nic. Dobrze, nic nie ominęliśmy. Teraz musimy sprawdzić wszystkie drzwi.
Okay, we're on the...
A, tu potrzebujemy jakieś karty. I ta karta będzie gdzieś tu?
I'm gonna tear you a new one!
Okej. Dobra. Dobra. Dawaj mi to.
How'd you like those?
Kurde. Nie za dobrze. Kiepsko to widzę, ludzie, moi drodzy, bo to kurde. Dobra. Tyle co jest. Okej, tam coś było? Dobra, i czekajcie. Tutaj dajcie mi te rzeczy wszystkie. Dobra. Tutaj mamy tą kartę, dobra. To lecimy tam. Tylko pytanie, czy coś tam było wartościowego, żebyśmy mieli tam szansę iść, tak?
Dobra, tam nic ciekawego nie było, ludzie, tam byli te... O, Sewik.
Where is he?
Dobra.
How'd you like those apples?
No. Dobra. Dobra. Ktoś był. Tutaj możemy wejść. Dobra, ty. A, bo nieba są niewidzialni, czy jakoś tak, nie? Czy nie? Przoduj. No. Przoduj, szybko, szybko! No, no ja... Okej. Dobra. Mamy to. Dzięki. <clears throat> Dobra. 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 Więc za dużo gadam, dobra. Dobra, kij z nim. Zbugował się, najwidoczniej. No to my niezwykle my lecimy dalej.
Krieger's elite troopers have sealed the lift in the elevator to prevent the Trigens from entering. Find a way to the security room to unlock the door.
Okej. Mamy iść na sam dół? Dobra. Okej, nie chcę spadnąć. Okej. Okej, lecim na Szczecin. Moi drodzy. Tutaj, o. Mamy dwa granaty. Czy my mamy tutaj? Nie. Ej.
Gdzie my mamy lecieć? Co my tu mamy zrobić? A taki piździk, to nie. Skoro tu nie idzie wejść, to gdzie mamy wejść? Może gdzieś tutaj na pewno nie, bo tutaj mamy... Coś potrzebujemy. Czy tutaj? O. O! Ale nie, stąd my przyszliśmy. Ej. No, tutaj nas nie było. Okej. Dobra. Więc... Czy tutaj mamy coś do zrobienia? Raczej nie. A tu? Okej. A, tutaj nie przejdziemy już. Kurde, no. Ale pytanie, czy... No. Uspokój się. Dobra. Pytanie, o, tam coś mamy. Czy tutaj coś mamy zrobić? Halo. I... Ty! Człowiek tam jest, ty! Pierdziele. Tutaj coś mamy jeszcze. No, zamknięte. Dobra. Jakie to jest pociulane. Czym dalej się idzie. Do przodu szybko. Dobra. Chodź. Dobra. Czy tutaj idzie przejść? Nie. Dobra. Okej. Nie no, tutaj... Tutaj coś trzeba zrobić, ty. Tego się nie ruszy. A tu? Tak. Dobra. Dobra. Cały magazynek. Zajebiście. Tu już jest woda. Mamy gdzieś iść tam. Ale na serio, tutaj by się przydała bardzo mapa. Bo w niektórych przypadkach tutaj to jest katastrofa. Okej. Tutaj czegoś nie ma? Nie, tu, tu. Bo to musi tutaj coś być, ej. To nie może tak być, że...
No. Okej. Pojebane tutaj, podupcone. Tu nie wejdziemy. A tutaj? Tutaj też, ale tutaj też coś jest. Też to, ale nie wiem, co z tym zrobić. Nie wiem, to się jakoś sam przesunąć dalej, czy co? No to choćby tutaj, bo o jeden bliżej, tam jeszcze dalej. Ja nie wiem, co tutaj zrobić. No. Tutaj też się nie wejdzie. Widzicie, bo to jest chyba tamtej strony. Tutaj też, widzicie, to już całkiem wgłębione. Moi drodzy. No, na schody wejdź, halo. No patrz, no. Kaleka. No. Ja nie wiem tutaj, co mamy zrobić. Ja nie wiem, czy tutaj cokolwiek da się zrobić. Tutaj nie da się nic. Tutaj znowu wejdziemy, ale jest woda. A ja nie wiem, czy tutaj wody mogę wejść. Ty. Okej. Dobra. No ja pierdolę, no. No. Dobra. Przoduj. Okej. No tyle, no tutaj nie fajnie wyszło. Po ciężkich poszukiwaniach udało nam się. No i dobra ludzie, ostatnia scenka. Dobra, już tutaj kończę, ludzie. Bo już przeszło mamy pół godziny nagrania. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za oglądanie i do na razie następnego odcinka.